Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Prezes, a to jest Minecraft Survival i witam was z mojego ekskluzywnego balkoniku z widokiem na ocean. Oh yeah, baby! Siemanko w drugim odcinku. Yy, już na samym początku chciałbym wam tylko powiedzieć, że dziękuję tym paru <laughs> osobom, które kliknęły, obejrzały, zobaczyły ten pierwszy odcinek, yy, bo tam chyba było na ten moment dziewięć wyświetleń, dziesięć, yy, no, z czego no dwa są przeze mnie jakby wygenerowane wyświetlenia jak najbardziej, ale reszta no to ktoś musiał to zobaczyć chociaż przez chwilę, także dziękuję. Mało osób go widziało ten odcinek, ale jeśli oglądasz ten, to bardzo, bardzo zachęcam was do obejrzenia tego pierwszego, bo wiem, że on jest trochę długi, bo ma tam chyba około dwudziestu siedmiu minut, ale wydaje mi się, że jest spoko, fajny. Także, także spoko, polecam obejrzeć. Mm, dobra. A w tym odcinku pokażę wam, co się mniej więcej porobiło. I idziemy do Netheru ogarnąć sobie Blaze Rody. To będzie bardzo ciężka misja. W ogóle w Netherze już zginąłem teraz z pięć razy, ale to wam może opowiem, jak będziemy szli do Netheru. Tak, taki mamy balkonik i, i witam was na mojej werandzie, gdzie będzie łóżko i będę sobie tutaj spał. To miejsce, które teraz wam pokażę, jest ogólnie bardzo mocno w takim, no w takiej, Boże, jak to się nazywa, mm, budowie, w, w, w tworzeniu, w procesie takim, wiecie, work in progress to jeszcze jest takie zalążek czegoś, ale to jeszcze dużo modyfikacji, dużo, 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 dużo rzeczy, dużo pracy mnie czeka. Bo wiecie, to jest takie tymczasowe strasznie, bo ja nie będę tutaj mieszkał, budował się i, i tu nie będzie moja siedziba docelowa. Ale trochę czasu nam tutaj na pewno zejdzie, więc po prostu chciałbym mieć domek, jakiś magazyn i to tyle, bo to jest takie must have. E, dobra, z tej strony to się prezentuje tak. Teren ogólnie sobie cały wokół y, siebie oświetliłem. E, ten tak jest taki śmieszny, nie, śmiesznie to wygląda, w sensie to nie jest ani ładne, ani brzydkie, to jest po prostu śmieszne, ale git. E, sandstone, w ogóle tam, tam, tam za oceanem właśnie jest pustynia. Jakby ktoś grał na tym seedzie, a już swoją drogą e, seed mapy, o proszę, macie tutaj. Nie wiem, czy tak lepiej. W sensie widać go na pewno, w sensie zapauzujcie sobie, przepiszcie, no nie wiem, no wiecie co robić. E, jakby ktoś chciał zagrać, bo to jest dosłownie spawn mojego świata. E, z tej strony wygląda trochę gorzej, bo wiadomo, nie ma balkoniku, a jest jakiś, cholera wie nawet jak to nazwać, yy, kiepsko. Ale, ale mówię, to jest takie modyfikacje, jeszcze tutaj będzie sporo. Dobra, zamknąłem sobie krówki.
Jakieś tam dwie z okolicy, rozmnożyłem je raz, już zdążyła dorosnąć, ale to już mniejsza. Będę się tym bawił na spokojnie, bo swoją drogą gdzieś teraz widzicie na ekranie, jak zdobywam sobie te, te zboże całe z wioski, obrabowałem i jak zdobywam sobie diaksy. Albo już to widzieliście, bo tam nie wiem, ile ten, ten, ten klip ma w przyspieszeniu. Dobra. <clears throat> W każdym razie e, tak będę sobie rozmnażał krowy, bo te szesnaście steków to jest całe moje jedzenie. I nic więcej nie mam. Dobra, i teraz czy chcę wam coś jeszcze pokazać ze zmian? No mógłbym wam w sumie pokazać jedną rzecz, ale... Ale... Potem zrobię cięcie, bo to, że wiecie, trzeba każdą sekundę odcinka szanować. Nie ma sensu na głupoty i pierdoły, bo, bo wiem, że to się nie fajnie ogląda i w sensie nudzi się ludziom tak, że tak. Dorobiłem się tego na, na jakiś tam dwudziesty właśnie szósty poziom, który będziemy musieli sobie dzisiaj wyekspić, bo straciłem dwudziesty czwarty w netherze, także byłem bardzo zły, ale wyekspimy dwudziesty szósty i sobie zenchantujemy kilof, bo da nam unbreaking, a unbreakingu bardzo potrzebujemy, gdyż wcześniej udało mi się zrobi-, zdobyć takie coś. I tym, jak kopałem diamenty, to na początku kopałem zwykłymi żelaznymi kilofami, jakimiś tam diamentowymi właśnie, ale w końcu zrobiłem sobie kilof i trafiłem na szczęście trzy. I tu brakuje unbreakingu, dlatego potrzebujemy zdobyć dwudziesty szósty poziom do enchantu. To drzewko sobie posadziłem, bo, bo planuję po pierwsze mieć tego sporo na patyki, bo prawdopodobnie uda mi się wieśniaków kiedyś zdobyć i będę sobie mógł handlować za szmaragdy, a po drugie nie wiem, niech sobie będzie. Jak będę miał więcej nici, to wam pokażę fajny trik. A teraz idziemy sobie na dół do kopalni, ale... O! W ogóle tak, zrobiłem sobie diaksowy set. To jeszcze mam budki, tylko że idziemy do netheru i używam złotych. E, diaksowy set nieenchantowany. Mm, chociaż nie ukrywam, że kusi mnie sprawdzić, czy gdzieś bym tu nie miał... Uuu, nice. Czy gdzieś bym nie miał, wiecie co, fire... W ogóle jakie enchanty, są prot cztery, co? O, tutaj tylko dwudziesty szósty poziom. No takiego nie mam. Dobra, nic z tego nie będzie, mi się wydaje, ale spoko enchanty, widzieliście to? Koks. Eee, dobra, ja idę do kopalni i za moment się słyszymy. No i dobra, jestem w kopalni i teraz wam powiem trochę, mm, jak zdobywać diaksy progresywnie, mi się wydaje spoko. To jest bardzo, no, spoko metoda po prostu. Taki, nie wiem, ty, ty, Boże, tripek. No tripek. Taki tipek, Boże. Mm, tipek, tipek. Eee, na zdobywanie diaksów. Yy, jesteśmy na poziomie pięćdziesiątym dziewiątym i ja tutaj robiłem ten tunel, zresztą wam za sekundkę pokażę.
Na jeden. Ale później, później stwierdziłem, że jeszcze sprawdzę, jakby to wyglądało na dwa. Tu też był tunel kopany na jeden. I teraz wam pokażę metodę, kiedy nie macie elytry, robicie sobie trapdora i kopiecie sobie tunel na jeden. I jest super. Później możecie sobie kopać jakieś tam odnóżki. Ja sobie kopałem co trzy bloki na pięć kratek i szukałem właśnie w ten oto sposób diaksów. Znalazłem ich sporo, no ale w pewnym momencie stwierdziłem już tak oficjalnie, że będę sobie kopał na dwa tunel. I mimo wszystko wydaje mi się, że kopać ten tunel na dwa, nie wiem, wydaje mi się, że <clears throat> jakoś tak przyjemniej i, i, i nie wiem, może trochę więcej tych diaksów. Nie wiem, tak najbardziej bym polecał chyba na dwa mimo wszystko kopać w dalszym ciągu, ale na, na po prostu na minus pięćdziesiąt dziewięć kratce. Jeżeli ktoś chce, to, to też jest spoko, serio spoko. Tylko nie wiem, mnie gdzieś irytuje to, bo, bo tutaj zobaczcie, jakie jest tempo chodzenia i tak dalej. I jak ja te tunele są naprawdę długie, no to, no to wkurzające to jest. A tutaj sobie mogę śmignąć, poskakać i jakoś tak przyjemniej. Yy, dobra, no to tak. Widzieliście też na przebitkach właśnie pozyskiwanie tego zboża. No to słuchajcie, to też jest taki pewien tipek, bo macie dobry spawn, szukacie, nie wiem, trzy, cztery, pięć wiosek i macie multum zboża i rozmnażacie krowy. Macie skórę na książki, macie jedzenie. Słuchajcie, no gold, złoto. Złoto, złoto, złoto. Także, także tak polecam jakoś sobie tam ograć ten system, nie? Yy, I dobra. Co to jest? Co to jest? W sensie, bo wy to widzieliście, nie? Bo to, to nie może być tak, że tylko ja to widziałem. Co to było? Dobra, jak ktoś mi napisze w komentarzu, co to było, to spoko, dziękuję, bo nie wiem. Lol. I dobra. Idziemy do netheru, ale ja już się pokażę, jak będziemy w netherze, bo ten portal jest głośny i tak dalej, i tak dalej. Zresztą wiecie, gdzie się znajduje, także zaraz się widzimy. Dobra, w netherze się pojawiamy w tym czerwonym lesie, to jest Crimson Forest. Nienawidzę tego biomu, jest straszny, bo tu jest tylko śmierć i nic więcej. I ogólnie no było ciężko, także mówię, tam już znalazłem twierdzę i byłem strasznie ucieszony, bo udawało się. Naprawdę wszystko się udawało. Nie spędziłem nawet jakoś bardzo dużo czasu szukając jej, bo tam teoretycznie poszedłem w jednym kierunku i to też jakoś nie jest super daleko. I mówię, mm, mm, zawrotka. No widzicie to? I mówię, mm, mm, zawrotka. Ja zginę. Nie ma szans, nie ma szans! Ja, bo wkurza mnie to strasznie. W sensie, Jezu.
Mówię, na pewno tam nie będzie, zawracam, odbiłem w drugą odnogę, też nie jakoś daleko i znalazłem twierdzę. I kiedy znalazłem twierdzę, zaczęły się same, samiutkie problemy. Yy, z tymi, tymi. Teraz wam może pokażę, jaką miałem przygodę, ale to udało mi się wyjść z opresji. Wtedy miałem szczęście i wyczerpałem ten limit właśnie szczęścia, bo już później się zaczęły same problemy. Ale dobra, do sedna. Ta twierdza nie jest jakoś super daleko. Tyle mamy szczęścia, naprawdę jest super blisko. Nie można narzekać. Eee, tylko pewien problem jest taki, że... Pah! Irytujące to jest strasznie, a jestem nubkiem. Idę, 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 nie ma mnie, nie ma mnie, idę. Dobra, może wam pokażę. Byłem na tym wzniesieniu, zobaczyłem to. Tu gdzieś ten odcinek. I potem wam opowiem wszystko inne, bo idę, uciekam. Jezu, sorry za to, za ten pisk, za to parsknięcie. O, miałem się jednej rzeczy pozbyć i mam nadzieję, że mi się to uda teraz zrobić. Bo pierwszy raz właśnie powiem wam ciekawostkę, bo ja sobie blokuję, blokuję sobie takie źródełka lawy, jak gdzieś widzę, nie? I pierwszy raz zginąłem właśnie, chciałem zablokować tą lawę i stąd mnie ten brutal, czy jak on się tam nazywa, mnie zepchnął. Ten dzik właśnie, ta świnia w sensie. I już potem było pasmo, pasmo niepowodzeń. Dobra, mamy super, bo mamy ten mm, spawner blazów blisko. Ale to nam wiele szczęścia nie daje, bo ciężko się tutaj z nimi bić. Naprawdę nie jest łatwo. Tutaj też zginąłem później już ze trzy razy i no muszę przyznać, że naprawdę ja mimo wszystko, wydaje mi się, że jestem w miarę ogarnięty, to bez jakiejś potki na Fire Resistance, to tu nie ma co iść w sumie. Tak mi się wydaje. Czekajcie, najem się i spróbujemy. Mam nadzieję, że to nie jest za głośno. Dobra, to będzie za głośno. Czekajcie, wrogie stworzenia na trzy na dwa. Jak zginę, to zginę, trudno. Jak zginę, to zginę, trudno. Nie boję się was. Dobra, boję się was, idę stąd. Ile mamy? Cztery mamy pałeczki i nie mamy życia. I nie mamy budulca, nie? Bo po co? Przydałby się trochę budulca. Przydałoby się. Dobra, mamy to. I oj, oj, oj. Kłopoty. Kłopoty.
No nic, dobra, postarajmy się tutaj ograć jeszcze trochę tych pałeczek. No nie wiem, ile dokładnie będę potrzebował, no ale troszkę jeszcze. Troszkę. Ja nie mówię, że jakoś bardzo dużo. Naprawdę, żeby nam starczyło gdzieś tam, żebym mógł sobie znaleźć na spokojnie portal i to, to już mnie satysfakcjonuje w pełni. Ja nie wiem, co się dzieje w ogóle na ekranie, tak szczerze nic nie widzę poza śmiercią. Dobra, jedzmy w międzyczasie. E, wiem, że tam, tam jest ten blaze i czeka. O, tu jest. E, dobra, mamy pięć, to nie leci w ogóle. Aj. W sensie, kurczę, no niedobrze. Mam chyba cztery już w domu, tak szczerze, no bo mówię, byłem tu już parę razy, co zresztą widać. To mam chyba cztery te pałeczki jeszcze w domu. Ale to i tak niewiele. O nie. Spoko. Spoko. Taki jestem dobry, że sobie mogę walczyć z całym netherem. Nie ma problemu. E, właśnie, o, jeszcze jedna taka rzecz. E, możecie mi napisać w komentarzu, e, tu, tu, tu już wam mówię co. E, jeśli możecie, to poproszę was, czy, czy przypadkiem mój głos, w sensie, no mój głos po prostu, dosłownie audio, e, nie jest przypadkiem za głośno i czy muzyka do tego jest spasowana i czy muzyka nie jest za głośno albo za cicho i jak to właśnie wygląda, tak wiecie, odbiór taki przez was, bo ja teoretycznie mówię tak, na słuchawkach i chyba trochę za głośno. Wziąłem sobie to, odpaliłem na głośnikach, mówię, kurczę, jest głośno, ale mówię, tak teoretycznie to chyba jest w miarę dopasowane. Tak nie byłem w stanie sam tego jakoś tak obiektywnie ocenić i chyba umieram w ogóle. Nie wiem, chyba umieram, także ja sobie chyba dam spokój tutaj z tymi panami. Umrę, umrę, umrę. Yy, I teraz jest pytanie tylko takie, czy oni się mogą respić, jak ich obuduję światełkami? Oni się chyba mogą respić, nie? Czy nie? No tak myślałem. Dobra, mamy trochę tych pałeczek. Umrę! Patrzcie, patrzcie, co się dzieje, patrzcie, co się dzieje! Umieram! I mamy cztery steki, to jest całe moje jedzenie. Nic więcej nie mam. Także ciężko. Dobra, wiecie co, yy, chcąc nie chcąc, ja na razie kończę tutaj przygodę z tymi panami. Ale mamy jeszcze inne misje. Mianowicie, chodźmy, o kurczę, trochę tego dużo i podejmę tą walkę. Podejmę rękawice. Pojedynczo może dam radę.
Jezu. Strasznie stresujące. W sensie, no ta świadomość tego, że w ogóle też jedzenia nie mam, nie? To to też jest ciężkie. Halo? Boję się wychylić. Dobra, jest, goni mnie. Słuchajcie, jak dropnę czaszkę żelazną siekierą, bez żadnego smajta, bez niczego, to to będzie największy fart i wybaczam wtedy wszystko, nie? Eee, mało prawdopodobne. O, w ogóle dobra, nie sprintuję. Eee, już chyba znalazłem to, co chciałem, bo szukam jeszcze właśnie tych eee, brodawek netherowych. Chociaż fajnie by było w ogóle jakieś skrzynki zobaczyć, gdzie to wszystko jest. Eee, tarararara. O, jednak nie. Coś mi się pokićkało mocno. E, dobra, nie wiem, czy jest sens to nagrywać, bo nie wiem, ile osób to zobaczy, także ja za chwilę się z wami zobaczę. E, słuchajcie, mamy Magmusia i tutaj też bym postarał się zawalczyć tak, żeby nie stracić e, życia, bo to... Dobra, nie mam czym bić. Dobra, to jest kompletna porażka. Ej, ten odcinek jest komplikacją, kompilacją, przepraszam, yy, faili. I nie dostałem Magma Creama. Nie, żebym na niego polował, nie? Nie, żeby mi był w ogóle potrzebny. Wcale. Ani trochę. Szkielet. Nie wiem, to jest koniec w ogóle. To, to jest właśnie mój koniec w tym momencie przesiedzenia w netherze. Co mam zrobić do tego szkieleta? Dobra, mamy szkieleta. Tak, widziałem tam ten kolejny portal. Totalnie mnie nie interesuje. Nie no, najchętniej to bym go po prostu zniszczył, tak szczerze. I tylko nie wiem, czy go faktycznie niszczyć, czy nie. Jak wy to widzicie. W ogóle miałem zrobić cięcie. Yy, tutaj oczywiście też musiałem przed chwilą uciekać przed chmary creeperów. Yy, wszędzie chcą mnie zabić. Yy, nie wiem, jestem strasznym nobem. Yy, dobra, ja w ogóle <laughs> śmiesznie tak zakończyłem, bo w, w ostatnim klipie mówię, ja w ogóle chciałem zrobić cięcie i tak, o, zrobił sobie cięcie bez słowa, ale to myślę, że mało ważne. Dobra, niestety jestem zmuszony, yy, a bardzo tego nie chciałem, yy, do, do zrobienia chlebków, yy, bo nie mam, no nie mam jedzenia. No w sensie jest totalna lipa, nie?
Okej, dwadzieścia siedem może nam starczy. Tak, miałem totalnie tego nie używać, ale no nie wiem, muszę... A, ale to... to kiedy indziej. Eee, I po co ja tu jestem w zasadzie? Jestem tutaj po... po ten kill-off. Bo idę właśnie zdobywać level. dwudziesty szósty co najmniej, a, a, a resztę czy tam... Czy tam co? A jeszcze jakiś może właśnie siekierka albo coś takiego, nie? Zrobię żelazną, bo ja w tym netherze zginę, jestem tego pewny. A szkoda mi już diaksów marnować, bo autentycznie już tam parę właśnie diamentowych itemów potraciłem, typu jakieś tam właśnie łopatki, jakieś toporki. Takie pierdoły już zostały tam przeze mnie stracone. Także tym razem się tak nie dam. Biorę ten kilof, mam nadzieję, że nie stracę tego kilofu i idę level nabijać na... no kopiąc kwarc po prostu, nie? Będę kopał kwarc i będę nabijał level. I jak już nabiję poziom, to się dopiero właśnie zobaczymy, jak sobie zenchantujemy ten kilof, który może będzie jakiś super ultra fajny koks. I dobra, i za moment się znowu słyszymy. Pa! Dobra, witam was po cięciu. Jestem już po netherze. Tym razem udało mi się przeżyć. Nabiłem trochę więcej tego poziomu, bo, bo od razu można parę rzeczy sobie zobaczyć i zenchantować ewentualnie. A co mianowicie z kwarcem jest tego tyle. dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście staków. Eee, kopałem już tym kilofem, ale no szkoda mi go ogólnie. Bo, bo ten... A, i zebrałem grzybki na potionki i słabości. No, wiadomo o co chodzi. Szkoda mi jest ogólnie mm, tego kilofu mm, z fortunką, ale no nie mam mendingu i, i nie wiem, no jakoś tam ogarniemy. Nie ma się co na razie przejmować. Sam unbreaking. Kurczę. Nie mówię, że to jest źle. Nie mówię też, że dobrze. <laughs> Dobra, zobaczmy, co tutaj mamy, bo tutaj mamy ten ochronę przed ogniem. Wiecie co? Ja jakoś bardzo chyba tego nie potrzebuję. Okej. Okej. Okej, czyli jest slipa tak naprawdę, ej. Nie wiem, co tu zenchantować. Chyba że sobie po prostu jakieś itemki hmm, typu typu kilof i typu siekiera. Co wy o tym myślicie? E, właśnie, już możemy zamienić cały, możemy mieć taki secik, ok. Mm, szczęście dwa. Hmm, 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 hmm. Czy ja tego potrzebuję? Ale na siekierce też nie potrzebuję i to jest największy problem.
Eee, weźmiemy sobie może... Może to oddychanie trzy? Okej, to był błąd. Dalej jest szczęście dwa. Więc zróbmy to w ten sposób, że weźmiemy sobie wydajność na przykład. Jedwabny dotyk, to by nam już spoko dało, tylko że nie mamy tego poziomu. I co w związku z tym? W związku z tym po prostu yy, widzimy się w następnym odcinku, bo nic więcej już w tym odcinku nie wykombinuję. Niestety. I do następnego odcinka jakoś się tam postaram to poogarniać tej temy, żeby już to wszystko miało ręce i nogi. I to chyba tyle. Więc do usłyszenia i do zobaczenia w weekend. Chyba. Tak mi się wydaje, bo nie wiem, poczekajcie, bo... Dobra, do zobaczenia niebawem. Do usłyszenia.